Dobry program robimy, jak będzie zajebiście.
I obstawiam.
<laughs> Chociaż nie powinnam być tym zaskoczona, ale jest tak wiele różnych obaw związanych z tym programem i tak wiele różnych rzeczy, które um, są dla nas nowe z racji tego, że to jest zupełnie nowy program, że e, wiesz, to jest trochę taka cudowne, powiem to, macanka, <laughs> więc już się nieźle zapowiada, ale osobną kwestią jest to, że robimy coś, co jest absolutnym przełomem i e, wiesz, e, ja się zastanawiam, co się będzie działo w niektórych domach. <laughs> Czy, czy myślę, że e, to się jeszcze nie wydarzyło, ale już Krajowa Rada, rozumiesz, siedzi przed telewizorem z popcornem i patrzy po prostu.
No ja niestety czytam, mówię niestety, bo czytam te komentarze, które już się pojawiają w social mediach.
A widzisz, a ja nie czytam, nie czytam pudla i nie czytam komentarzy, więc nie wiem, co się tam pojawia.
Bardzo, nawet nie komentarze, social media, wiesz, ludzie, ludzie się, że tak powiem, odpalają i to w negatywnym, w negatywny mm, sposób. Natomiast y, wspomniałaś o tym, że zastanawiasz się, co się będzie działo w polskich domach. No i właśnie to jest poniekąd trochę moje pytanie, no bo mm, ty jesteś kojarzona jako y, Magda z M jak Miłość, nie? I wiesz, ciebie znają te pokolenia starszych pań na przykład, które ten serial śledzą i nagle Mucha w takim formacie.
Mhm. Moja babcia, która ma dziewięćdziesiąt parę lat, bo o wieku kobiety przecież nie rozmawiamy, <laughs> e, powiedziałaby prawdopodobnie, że jest ciekawa tego programu e, i bo jeszcze nie rozmawiałam z nią nawet, jeszcze jej nie uprzedziłam o tym, hmm, ale ona też nie czyta pudla. E, <laughs> więc e, mm, powiedziałaby, że jest ciekawa tego programu także dlatego, że pod tą maską, pod, tą, e, pod tymi kostiumami kryją się ludzie. E, kryje się warsztat, kryje się wiedza. E, bardzo robimy w bardzo poważnej rozrywce, w której, mam nadzieję, pokażemy człowieka, który naprawdę wkłada bardzo dużo wysiłku po to, żebyśmy my, rozumiesz, traktowali to jako dobre show.
Mhm.
I to jest też wielki hołd dla tych ludzi, dla, tych, dla tego wysiłku, ale także wielki hołd dla kobiecości. I to jest tak naprawdę afirmacja piękne, piękna kobiecego, kobiecości. Wiesz, gdyby to był program, który, nie daj Boże, sprowadziłby się do facetów w rajtuzach, to to byłaby nasza porażka i to byłoby przykre.
Mhm.
Gdyby to był program, który właśnie sprowadza się do tego, że ktoś koślawo chodzi na obcasach, to znaczy, że nie włożył w to odpowiedniego wysiłku ani odpowiedniego serca i nie ma szacunku do swojej drag mentorki. I to też byłoby bardzo przykre. Gdybym ja chciała zobaczyć faceta w rajtuzach, włączyłabym kabaret. To nie jest program, który będzie tylko i wyłącznie e, heheszką.
A chyba Tomek Karolak dzisiaj tutaj w obcasach był, całkiem dobrze sobie radzi.
Nie wiem, co wy to robicie, słuchajcie, że wszystko sprowadzacie. Jak ja mówię e, e, celebryta rotacyjny, to pada jego nazwisko. Jak ja mówię facet w rajtuzach, pada jego nazwisko.
Bo jego mi...
Kurwa, se zapracował?
Bo akurat on...
Akurat on dzisiaj tutaj był. Natomiast wracając jeszcze do tego, jakim jurorem będzie Anna Mucha, bo mm, robiąc sobie research, e, no przypadkowo natknąłem się na artykuł e, na Pudla.
Na pewno przez przypadek. <laughs>
Pudla artykuł, gdzie byłaś taka, wiesz, wybuchowa na Insta Stories i narzekałaś na ostrygi. Ale nieważne. Chodzi o to, że
O Jezus, ale ty nie poruszaj słowa ostrygi tutaj na tym planie, ponieważ wiesz, nie wiadomo, z czym to się skojarzy. To jest bardzo, słuchajcie, y, <laughs> śliski temat.
natomiast śliski temat, a jaka będzie mucha? Czy mucha będzie wybuchowa, tak jak właśnie jest na co dzień, czyli na takich Insta Stories, kiedy potrafi się wkurzyć po prostu i powiedzieć, co jej na sercu leży. Albo nie leży.
No na pewno, na pewno jako jedyny e, juror w tym programie traktuję ten, e, to show bez jaj. <laughs> Em, kochani, oglądajcie i tak będziecie oglądać, nawet jeżeli po prostu z wypiekami na twarzy. Ja jestem przekonana, że e, to jest program, który spowoduje wybuch po prostu em, różnych emocji w różnych domach. E, A być może, ponieważ to jest też program, który w naturalny sposób, tak jak powiedziałam, nawiązuje do mm, wolnej i pięknej afirmacji kobiecości. Być może któraś z kobiet zainspiruje się tym programem, być może któryś z mężczyzn zainspiruje się tym programem i, i być może dzietność nam wzrośnie. Kto to wie, kto to wie?
Czyli zamiast, zamiast T V Republika, T V N i Drag Me Out.
Ja nie wiem, o czym mówisz, co to jest, to, to...
Zamiast T V Republika, internetowej telewizji.
Nie znam, nie słyszałam, nie wiem.
No może całe szczęście. <laughs> Natomiast <laughs> wracając jeszcze do, do programu i do tego mojego researchu. No tam troszeczkę się, troszeczkę poszperałem, bo Tomek Karolak, znowu do Tomka Karolaka wracam, ja wiem, ja wiem.
Wspaniały research. No dajesz, no.
Natomiast no, no, kiedyś jakieś takie słowa padły, że jesteś amatorką z jego, z jego ust podobno. Czy, czy ty przez wzgląd na to będziesz dla niego surowa?
Eee, hmm.
Nie pamiętałaś?
E, wiesz co, ja myślę sobie, że Tomek ma do wykonania swoją robotę. Oceniamy duety, w związku z czym e, jestem bardzo ciekawa tego, jakim się okaże starszym kolegą w wieży artystycznej. I czy będzie grał na siebie? I czy wymyślił sobie ten program tylko i wyłącznie przez konflikt ze mną? Czy ma do zaproponowania coś więcej e, jako artysta niż e, <laughs> szczekanie pudla?
No to cóż, czekamy na pierwszy odcinek i
A jeżeli nawet, to psy szczekają, karawana idzie dalej.